Siema wszystkim, ja jestem Sou, a dzisiaj taki temat vloga, studia, praca magisterska. Ostatnio, ostatnio ten temat trochę do mnie wrócił, bo, bo brat znajomego właśnie się będzie za niedługo bronił. Zresztą nie tylko on, dużo osób teraz, co my teraz mamy? Czerwiec, czerwiec, więc już, już najwyższa pora, żeby się bronić. No chyba że ktoś się będzie bronił tak jak ja w październiku. Ale do tego zaraz dojdziemy. Może zacznijmy od tego, jakie ja studia skończyłem. Zresztą macie temat mojej pracy magisterskiej na, na ekranie. Macie też napisane, że Wydział Mechaniczny Technologiczny, Politechnika Śląska, więc to już Wam dużo mówi. Poniżej kawałek jest napisane, Jan Adriański, automatyka i robotyka, automatyzacja i robotyzacja procesów spawalniczych. Tutaj nam obcina bok, nie wiem czemu, dałem to na pełny ekran i coś obcina. No ale nieważne, powiedziałem Wam. Czemu wybrałem taką specjalizację? Dlatego, że zawsze mi się fajnie uczyło spawalnictwa. Może ktoś teraz jest z Was na studiach i ma takie przedmioty, zazwyczaj na pierwszym, drugim i trzecim roku, no bo to jest jeszcze inżynierka. Macie różne przedmioty z całego zakresu i dopiero później wybieracie specjalizację, specjalizację i przed tymi, znaczy nie wiem, czy wszędzie tak jest, no u nas tak było. Ostatnie dwa lata studiów, czyli czwarty i piąty rok, zresztą myśmy nie mieli inżynierskich, wiecie, myśmy nie mieli dzielonych, mieliśmy wszystko razem, teraz już chyba jest inaczej. Ostatnie dwa lata studiów to jest, to jest już specjalizacja. No i ja jak tak przez te, przez te, przez te trzy lata sobie tak postudiowałem, różne rzeczy nam tam wrzucali, jedne ciekawsze, jedne mniej ciekawe, ciekawe, to ze wszystkich tych rzeczy zawsze jak było spawalnictwa, nie było go dużo, bo było chyba dwa zajęcia, znaczy na jednym tam jakimś semestrze były zajęcia i chyba jeszcze tam na jakimś, na dwóch semestrach były zajęcia ze spawalnictwa. To było bardzo ciekawe, mi się strasznie ten przedmiot, znaczy podejście do tego, podejście mojego umysłu do tego przedmiotu mi bardzo przypominało podejście do takich bio, przedmiotów jak biologia czy geografia w liceum. Po prostu fajnie mi się ich uczyło i to wszystko wchodziło do głowy i uznałem, że jak pójdę na taką specjalizację, to będzie dobrze. No i tak się właśnie stało. Poszedłem na spawalnictwo i jakby wszystko to, czego my się, my się uczyliśmy tam, a są różne rzeczy, metalurgia, jakieś tam, wiecie, technologie spawania, napawania, wytrzymałość i tak dalej. Wszystko to raczej wchodziło mi do głowy bardzo prosto i dobrze mi się tego uczyło. Dlatego uważam, że zawsze się tak powinno robić, jak, jak jesteście na studiach, czy gdziekolwiek liźniecie jakiś temat, wam się spodoba, to idźcie w to. No chyba że jest to jakiś krab całkiem nieprzydatny. Chociaż podobno mówią, że lepiej, wiecie, lepiej uczyć się, czy tam robić to, co się lubi. I dzięki temu, jak będziecie w tym bardzo dobrzy, to będziecie mogli z tego żyć i tak dalej. No ja nie jestem takiego zdania, ale nie, nie, nie o tym dzisiaj mówimy. Mówimy dzisiaj o, <laughs> o, o tym, jak, jaką ja drogę wybrałem, więc ja wybrałem drogę tego spawalnictwa. No i to był piąty rok.
Ja nie pamiętam, kiedy się dokładnie tematy prac magisterskich wybierało, ale, ale one były wybierane raczej za nas. Chyba można było coś samemu zarzucić, ale to już trzeba było, wiecie, mieć pomysł i tak dalej, i tak dalej. No ja wolałem poczekać, aż mi coś, aż mi coś podeślą. No i się okazało, że została dla mnie wybrana temat mojej pracy magisterskiej: technologia napawania laserowego i plazmowego części klapy dużej biernej ze stopu tytanu W T dwadzieścia. Chodzi o, później Wam pokażę resztę tej pracy, to zobaczycie. Chodzi o klapy w silnikach myśliwców, tych takich migów. Z tyłu są takie klapy i czasem widzicie na filmach, że one się trochę przymykają i otwierają, wiecie, jak on tam startuje, to mu się tam domykają czy coś i wiecie, ten ciąg się zwiększa czy cokolwiek. Teraz nie pamiętam, co one tam dokładnie robiły. No i właśnie chodzi o naprawę tych klap, bo jak one się tak zamykają i otwierają, to się wycierają jedna o drugą, a że są zrobione z tytanu, to za bardzo nie ma jakichś takich konwencjonalnych metod ich naprawy. Bierze się je po prostu, wymienia na nowe zupełnie, a element, który tam jest uszkodzony, jest dość niewielki, bo po prostu jest to takie wytarcie nieduże, więc tak naprawdę można by je było uzupełnić i klapa by była dalej do użytku, dużo pieniędzy by się zaoszczędziło. No, taki miałem temat pracy, całkiem niezły. Na początku, na początku wiecie jak to jest, nie, nie chciało mi się za bardzo <laughs> chodzić na uczelnię i tego robić, nie wiedziałem, o co chodzi. Ale z czasem, ale z czasem, z czasem skumałem jakby, na czym pisanie takiej pracy magisterskiej polega. A pisania, pisania tak naprawdę, pisania tak naprawdę nie ma wiele, bo zaczyna się taką, tutaj jest mój promotor, opiekun, pozdrowienia dla Ciebie, Tomek. <laughs> I w dwa tysiące dziesiątym się broniłem. W ogóle cały ten temat mogłem robić tylko dlatego, że nasz profesor, że nasz, nasz profesor jakby w katedrze miał takie, wiecie, granty, badania z ministerstwa, tam coś, tam obronność, tego typu rzeczy i po prostu miał te tematy do, do, do ogarnięcia, że tak powiem. I dzięki temu myśmy na przykład mieli te klapy, dzięki temu mieliśmy tytan, taki do, do, wiecie, do robienia prób, czysty tytan, blachy tytanowe, to jest strasznie droga sprawa, proszki, no i wszystko inne, co nam było potrzebne, mieliśmy. Nie musieliśmy na przykład wydać tam, nie wiem, pięć tysięcy złotych na, <laughs> na kawałek blachy, bo to było dla nas dostępne, więc dzięki profesorowi mogliśmy, mogliśmy jakby te tematy tu ogarniać. Tu są jakieś podpisy, tu jest spis treści. Pierwsza sprawa pracy magisterskiej mojej, która mi na początku sprawiła trudność, a później się okazało, że to jest całkiem proste, to jest część teoretyczna. Nikt nie lubi części teoretycznej, przynajmniej z nas nikt nie lubiał części teoretycznej, bo chodzi o to, że trzeba nagle tak z trzydzieści stron około na po prostu lać wodę, nie? A myśmy mieli robić badania i wyniki tych badań, wiecie, znaleźć, techno- opracować tą technologię naprawy tej klapy, czyli coś konkretnego. To jest fajna rzecz, zrobić coś konkretnego w pracy magisterskiej. A tutaj no, musi być ta, ten wstęp teoretyczny, właśnie przynajmniej te trzydzieści stron, żeby to jakoś wyglądało. Taktyka na to była bardzo prosta i jest ona z tyłu, z tyłu zawarta. Tutaj jest bibliografia. Bierzecie, bierzecie wasz temat. Oczywiście o napawaniu laserowym w polskiej literaturze jest niewiele, a jeśli jest, to mój właśnie promotor to napisał, <laughs> więc trochę głupio by było jego książki cytować. Tak więc bierzecie tak z dwadzieścia, trzydzieści, trzydzieści publikacji zagranicznych na ten temat, wszystkie, wszystkie w obcym języku. Wtedy nigdy was o plagiat nie posądzą, bo jak wiecie, jak to przetłumaczycie dobrze, znaczy jak to przetłumaczycie, to ciężko, wiecie, powiedzieć, że to jest to samo, zwłaszcza jak macie, ja tu miałem dwadzieścia sześć publikacji i trzydzieści stron piszecie. To po prostu brałem te publikacje, czytałem, przeplatałem jakieś te rzeczy, które są. Oczywiście to jest wszystko, wszystko było zaznaczone, co z czego było brane. Pomógł mi też jeden program, nie pamiętam jak on się nazywał teraz, to była wtyczka do, to była w ogóle wtyczka do Firefoxa, z tego co pamiętam. Kurczę, tu mi zniknął ten, ten, ten suwak po prawej, nie jestem w stanie, nie jestem w stanie wrócić do początku. Pomógł mi taki program, który pozwalał dodawać publikacje jakby do... Jak to działało? On je dodawał do przeglądarki, wiecie, P D F-y, inne takie rzeczy i tam się wpisywało wszystkie rzeczy, wiecie, z biblioteki. Można było po prostu wpisać numer publikacji, są takie I S, coś tam, numery i on wtedy całą publikację dodawał i później, yy, później w Wordzie, yy, później on to, on był jakoś z Wordem połączony, kurde, może ktoś pamięta, napisze w komentarzu, on był jakoś z Wordem połączony i on robił te, te całe bibliografie jakby z automatu, z automatu. Ja mogłem w każdej chwili kliknąć i wrócić do tej pracy, ona mi się na, jakby w Firefoxie otwierała, na jakiś P D F czy, czy kawałek książki. Nigdy tyle czasu w bibliotece nie spędziłem, co przy pisaniu pracy magisterskiej. Zresztą Biblioteka Politechniki Śląskiej, jak i wszystkie naukowe biblioteki chyba w Polsce, takie różnych uczelni, mają dostęp do bardzo drogich baz danych światowych i tam po prostu są wszystkie publikacje. Wszystko, na jaki chcecie temat, możecie znaleźć tysiące różnych publikacji, więc to jest ułatwione. No, ale dzięki temu programowi mogłem jakby je sobie zapisywać, wiecie, w tej pamięci, a później, później do nich wracać i, i, i to było super, bo on to wszystko automatycznie robi. Nie musiałem tam nic na końcu pracy ręcznie pisać. Zresztą całą, cała ta praca była dość taka bardzo zautomatyzowana, czyli yy, No w Wordzie była zautomatyzowana, czyli wszystko tam było, wszystko się robiło automatycznie, spisy treści, przypisy, coś mi się zmieniło, ten, to to się automatycznie, wiecie, numeracje i tak dalej. No nie wyobrażam sobie pisania czegoś takiego jakąś taką amatorską techniką, że wiecie, że ręcznie wpisuję numery, czy właśnie bibliografię ręcznie gdzieś tutaj, tu, o, tu na przykład gdzieś przypisy ręcznie robię, no nie ma szans, nie? No dobra, tu jest ta część teoretyczna, ona jest nieważna, bo ona była nudna, chodziłem do biblioteki, znaczy nudna, chodziłem do biblioteki, publikacje szukałem, później o tym wszystkim pisałem, jakieś tutaj graficzki porobiłem trochę, trochę gdzieś tam z książki wziąłem, zresztą, zresztą są przypisy odpowiednio porobione we właściwych miejscach i, w miejscach i później część badawcza, czyli ta najciekawsza, mam nadzieję, że to Was też trochę zaciekawi. Jest o materiale, o tych łopatkach, skład chemiczny, skład chemiczny tych elementów. Oczywiście, żeby taki skład chemiczny określić, trzeba było kawałek tej, tej klapy odciąć, dać do badań. Taka sprawa na przykład była. Oczywiście trzeba było się uśmiechnąć gdzieś tam w Instytucie Spawalnictwa, czy ten, żeby nam tam, wiecie, jakiś absolwent uczelni już, który, który tam pracuje, <laughs> gdzieś to, gdzieś to zrobił, nie, nie za pięćset złotych, tylko wiecie, że tak powiem, po godzinach albo <laughs> przy okazji, nie, przy, przy okazji. No i tutaj spawalnicy się dość dobrze znają, to jakby nas nie jest za dużo, więc, więc, yy, więc tak to czasem działa. Bardzo, bardzo fajnie, nie, nie było to jakieś super komercyjne, yy, to te nasze prośby, znaczy no, no nie musieliśmy płacić za te niektóre rzeczy, bo zresztą tego nie było też dużo, prawda? Jak ktoś tam dziesięć minut poświęci na to, żeby nam, żeby pomóc studentowi, a później na przykład za pięć lat już ten student pracuje w jakiejś firmie, jest znowuż ten, wiecie, każdy sobie pomaga. No. Więc dalej, stanowisko laserowe. Stalo... Nie, to jest, do, to jest plazma. To jest plazma, napawanie było plazmowe. Tu oczywiście opis stanowiska. Widzicie, jak wygląda takie stanowisko plazmowe na uczelni. Jest dysza skonstruowana, jakieś tam osłona gazowa i tak dalej. Palnik i jest też stanowisko laserowe, ładne zdjęcie żeśmy zrobili, wiecie, trzeba było <laughs> wysprzątać, poukładać. Te stanowiska tak nie wyglądają normalnie, nie? Ale do pracy magisterskiej trzeba było tam pozamiatać trochę i, i to naprostować. No i przebieg badań. O, tu macie tą klapę pokazaną, tak wygląda ta klapa. Ona jest gdzieś taka, taka szeroka, gdzieś mam jeszcze kawałek chyba w tym, w domu. No i są też na czerwono, nie wiem czy to widzicie, na czerwono zaznaczone miejsca, gdzie ona się wyciera. No bo one jedna, jedna jest obok drugiej. One się tak wycierają, wycierały się te klapy.
No i trzeba było pomierzyć ich uszkodzenia. Tu są jakieś, jakieś zdjęcia porobione, te akurat były słabe, ale lepsze takie niż żadne. Później są zdjęcia makroskopowe porobione, mikroskopowe, żeby określić, wiecie, jak ta powierzchnia wygląda, nie, jak jest zużyta. No całkiem było to zużyte. Zdjęcia z bliska. Plus jeszcze fajną rzecz zrobiłem, dałem też na uczelni, w innej katedrze, już nie pamiętam w której, mieli taką maszynę do skanowania trzy D. I dałem, dałem te klapy do skanowania trzy D. Miałem takie modele trzy D tych klap, to jest to po prawej ta wersja. I nałożyłem te modele chyba w Inventorze, już nie pamiętam, w jakimś, no, w jakimś takim kadowskim programie, jeden na drugi i różnicę, różnica w milimetrach. Tam było coś takiego, żeby różnicę między modelami pokazać i ta różnica tutaj fajnie. No to jest taki bajer, wiecie, no to aż tak, aż tak tego nie trzeba było robić, ale, ale mogłem coś takiego zrobić, to zrobiłem. Wiadomo, że to się, to się tam profesorowi czy opiekunowi bardzo podobają takie rzeczy. Widać, że student wtedy coś, coś więcej tam, tam robi, nie? Pomiar twardości takiej blachy, wiecie, czemu ona się zużywa i tak dalej. Pomiar twardości spoko się robi. Studenci sami robią pomiary twardości, są maszyny do tego, na, znaczy urządzenia do tego na uczelni. No i później trzeba już jakby opracować tą technologię. Technologię spawania się opracowuje metodą prób i błędów zazwyczaj. Znaczy od czegoś się tam wychodzi, tak? Jest jakaś podstawa teoretyczna i praktyczna, ale parametry, parametry akurat tutaj, no, no wiecie, no nie było za bardzo skąd brać, ale to nie jest trudne, tak? Próbuje się coś ponapawać, jakiś się tam amperaż ustawia, wiecie, taką moc maszyny, prędkość tam ruchu i tak dalej i, i się patrzy, co wychodzi, nie? Jak wychodzi dobrze, to się zrobi tak, żeby wyszło lepiej, jak wychodzi źle, to się unika tych, wiecie, tych parametrów, się odchodzi w drugą stronę, nie? No tutaj są jakieś tabelki z tymi parametrami, tu są wyniki, widzicie? Jest płaska blacha i na niej jest ponapawany napawany tytan. Widzicie, jak to wygląda? Są ten, są, no jest takie wybrzuszone, jest napoina. Jest napoina. I teraz jak to na płaskiej blasze już tak wyszło mniej więcej, powiedzmy, to, aha, to w ogóle było spoko, bo żeby takie zdjęcie zrobić, to trzeba taką próbkę przeciąć, yy, wsadzić w takim, yy, jak to się nazywa? No, no próbkę trzeba z niej zrobić, trzeba zrobić taką próbkę do badań, dobra, badań mikroskopowych. Zalać ją żywicą, o właśnie, przeciąć, zalać żywicą, wyszlifować, wypolerować i pod mikroskop. I powiem wam, że to była masakra, bo siedzenie na uczelni <laughs> to po prostu połowa, na, połowa naszego roku, wiecie, piętnaście, tam trzydzieści osób w ogóle spawalnictwo u nas z, na, z mojego kierunku i z drugiego broniło. No i wszyscy tam, wiecie, taka polerka była okrągła i trzeba było pastę pastę diamentową i wiecie, i polerować. Najgorzej było, jak tarcza, te tarcze takie polerskie były na przykład coś tam, nie wiem, na nie naleciało powiedzmy, albo ktoś ich nie umył dokładnie, albo ten i wiecie, i polerujecie tą próbkę, żeby była idealna, no bo na takim zdjęciu ona musi być idealna, a nagle tam jakaś jedna rysa się zrobiła, nie? I to nie jest tak, że ją możecie nagle tą rysę wypolerować, tylko musicie wrócić z całą próbką do szlifowania jej papierem ścierny, papierem ściernym, a papierem ściernym to żeśmy na szybie i na wodzie, znaczy żeśmy na szybie się kładli papier ścierny i wodą polewa. To jest oczywiście metoda taka dla studenta, tak? Bo normalnie są takie maszyny, do które na przykład mają papier ścierny obrotowy i to o wiele szybciej idzie. Albo w ogóle są maszyny, gdzie się wkłada próbkę i ona ma sam automatycznie papier ścierny, automatycznie pastę polerską i całą próbkę wam zrobi. No, a myśmy nie mieli do tego dostępu. Każda taka próbka to jest wiele godzin szlifowania i polerowania. Na koniec trawienie i, i, i jakieś tu takie wychodziły, wychodziły zdjęcia. Lepsze lub gorsze, wszystko na nich widać. To, co miało być widać, było widać. Patrzcie, to taki gil wyszedł. Takiego czegoś nie robimy. <laughs> Takiego czegoś nie robimy. Pomiary oczywiście, wiecie, jakaś wysokość nadlewu, głębokość wtopienia, to jest to, wtopienie to jest co, wiecie, w głąb, a nadlew to jest na górze. No i później trzeba było jeszcze sprawdzić, bo to były pojedyncze napoiny, jak one się zachowują, jak się, wiecie, je obok siebie kładzie. I na sam koniec już y, trzeba było y, sprawdzić, jak to wyjdzie w praktyce, czyli na takiej, y, na takiej y, no, blasze, znaczy na takiej łopatce, nie? Różne rzeczy wychodziły. Tu na przykład zobaczycie na tym, że ta ona tak się nagrzała, że aż się zapadła, a boki wyszły w górę, nie? Tutaj też gdzieś się przetopiła, tu całkiem nieźle, bo, bo ani się nie zapadła, ani się ten, chociaż trochę za, za szerokie to jest nadlane. No i tu też całkiem fajnie, z tego co widzę, to wyszło. To oczywiście później by trzeba było zeszlifować i ona by jakby wróciła ta łopatka, to wytarcie do, zniknęłoby to wytarcie. No tu jest trochę przerost, przerost tych napoin, one są strasznie duże, ale, ale myśmy też nie mieli, no wiecie, myśmy byli studentami, to nie mieliśmy czasu, żeby, znaczy czasu, nie mieliśmy możliwości, żeby tam robić po kilkaset prób, wiecie, do, dopracowywać to. Jak dla mnie to się, wiecie, gdzieś tutaj to się udało, tak, udało się to pona-, na, naprawić, jakby to zeszlifować, to by było ok. Metodę można dopracować, ale, ale to już było całkiem nieźle. I tutaj chyba było laserowo robione, tak? Tak, to było laserowo już napawane. Też tam trochę powyginało. Tu jest, tu jest na przykład świetnie, dziewiątka, patrzcie. Idealnie na górze, trochę wysoko, trochę wysoki jest nadlew, ale wszystko trafiło tam, gdzie miało, nie? I po zeszlifowaniu znów by było ok.
No. No i na sam koniec co? Aha, tu są parametry laserowe. A nie, to tam było jeszcze plazmą. Tak, tam było plazmą, zaraz zobaczymy. A nie, bo laserowo było jeszcze z węglikiem. No, tam było tytanem napawane, a tu jeszcze dodawało się takiego węglika bardzo twardego. Nie wiem, czy wasi rodzice, ojcowie albo sami używacie wierteł na przykład z węglikiem, czy jakiś tam tarcz różnych, nie? Są takie węgliki bardzo twarde. I to był węglik... Co, czego to był węglik? Wolframu to był węglik, czy czegoś? Chyba tak. Już nie pamiętam, gdzieś to tu jest napisane. No. No nieważne, tutaj znów jest coś laserowo chyba ponapawane, ale bez tego. Ponapawane też całkiem ładnie wyszło. Taka napoina. Fajna była ta praca, a tu są z węglikiem. To już kurde dziwne rzeczy wychodziły. Najgorsze jest to, że tego się zeszlifować nie da. Jakbyście wzięli to, spróbowali, mm, spróbowali na zwykłą szlifierkę rzuci, wrzucić, to wam się ta szlifierka zeszlifuje prędzej niż ten, <laughs> prędzej niż ta napoina, bo to ma strasznie wysoką twardość. Kontrola jakości, tego typu rzeczy. Nieważne. Znaczy ważne, ważne tutaj było, czy pękały, tutaj są jeszcze zdjęcia makroskopowe, jakieś pory, pęcherze w środku, wiecie, wszystkie wady spawalnicze, nie? Struktura, też całkiem nieźle to wyglądało. Ogólnie chodzi o to, że mi się to bardzo fajnie robiło. I temat był ciekawy i jakby te rzeczy, które miałem zrobić, były ciekawe i wszystko było ciekawe. I poszedłem na obronę, pokazałem tą pracę, oczywiście był tam profesor, był tam mój opiekun i osoba z zewnątrz, z innej katedry. Zadali mi pytania. Ciekawe było to, że jakby ja tych pytań nie znałem, tak, ale opiekun mi zadał pytanie o pracę, na przykład jak coś tam robiłem w pracy, no to tam opowiedziałem, że wiecie, takie, żeby było wiadomo, że ja to robiłem, chociaż wszyscy wiedzieli, że ja to robiłem. O, osoba z zewnątrz też zadała mi tam jakieś pytanie takie właśnie o pracę, bo była ciekawa. No a profesor zarzucił mi pytaniem o... Profesor mi zarzucił pytanie, już nie pamiętam o co dokładnie, ale to, to taki temat dość spa, spawalniczy temat, w którym dość ważny jest jakiś wzór taki. Nie pamiętam, co to był za temat, nie pamiętam, co to był za wzór, ale pamiętam, że jest taki temat, no, bo ogólnie tematów spawalniczych jest dużo i wzorów jest dużo, więc nie pamiętam, który to był. Ale, ale zapytał mnie o coś, co godzinę przed obroną jeszcze żeśmy z kolegami sobie przerabiali, bo, no bo żeśmy, wiecie, są takie tematy, które mogą się pojawić, nie? Uznaliśmy, że może, może na przykład takie coś się pojawić, takie i ja, jak mi profesor zadał to pytanie, to jak kurde, do, wiecie, przy tablicy byłem, ć, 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 wzór napisałem, wszystko ładnie, ten nie miał więcej pytań do mnie. Yy, zwłaszcza, że to nie było taka typowa sprawa, to nie było takie, wiecie, obvious temat, był raczej taki dość, kurde, hardkorowy, nie? Więc się sam zdziwił, że na niego odpowiedziałem.
Wiecie, studenta zawsze trzeba gdzieś tam trochę postraszyć, pojechać na sam koniec, nie? Analiza wyników badań i koniec pracy, wiecie. I się udało. I praca była obroniona. I dzięki temu, że tą pracę napisałem i obroniłem i zrobiłem to, wydaje mi się, dość dobrze i profesorowi to się chyba podobało nasze podejście, bo żeśmy mieli zresztą z moim kolegą takie podobny, podobny temat i tam razem żeśmy się kręcili. To później dostałem, dostałem się do pracy, a właściwie znalazł mnie, znalazła mnie firma, która się właśnie takim czymś chciała zajmować, jak napawanie laserowe, ale to jest temat na in, inny, inny zupełnie materiał. Jeśli by Was interesował taki temat, napiszcie w komentarzu i coś opowiem o swojej pierwszej pracy może, bo było kurde ciekawie. <laughs> Było ciekawie, zanim jeszcze zostałem streamerem albo youtuberem. No, normalne rzeczy też robiłem inżynierskie. Tak więc, moi drodzy, ja Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Tak jak powiedziałem, jeśli Wam się to tutaj jakby chcielibyście więcej, to napiszcie komentarz. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę. Jeśli Wam się nie podobało, to też napiszcie co. Bo nie wiem, czy to moje przeglądanie pracy Was w ogóle zainteresowało, bo tak zacząłem przeglądać, a wiecie, jak kurde, człowiek wraca pamięcią do tamtych czasów, to, to, to tu se kręci myszką, scrollem, a Wy pewnie siedzicie dziesięć minut i nie wiecie, co macie robić przed tym komputerem. Więc mam nadzieję, że ten moment jakby to nie trwało zbyt długo i nie było zbyt nużące. I tyle. Jeszcze gdzieś tutaj na ekranie jest taki znaczek i, chyba że go nie dodałem, i to są takie nowe karty w YouTubie. Jak to klikniecie, to będziecie mieli linka do mojego poprzedniego vloga, w którym mówiłem o tym, jak pilnowałem papy na dachu, bo wykonawca w naszej kamienicy nie był, kurde, rzetelny. Można powiedzieć, że wykonawca nie był rzetelny? Sumienny nie był. I chciał, kurde, nas oszukać na papie. Tymczasem, moi drodzy, ja wam dziękuję jeszcze raz. Trzeci, dziesiąty. Trzymajcie się. Cześć, papa!